Cześć, w dzisiejszym odcinku poradnik jak zainstalować Windows 10 przez pendrive. Zapraszam. Zacznijmy od tego, co będzie nam potrzebne. Mianowicie połączenie internetowe oraz pendrive o pojemności co najmniej 8 GB. Uruchamiamy naszą przeglądarkę internetową. Wchodzimy na stronę Microsoftu, gdzie pobieramy instalator lub wchodzimy w link w opisie. Klikamy przycisk Pobierz teraz. Przenosimy sobie instalator w wygodne miejsce i uruchamiamy go jako administrator. Program teraz zaczyna pracę i możemy teraz wpiąć nasz pendrive. Mamy tutaj umowę licencyjną, którą możemy sobie przeczytać, ale tak czy siak trzeba ją zaakceptować. Klikamy Utwórz nośnik instalacyjny USB. Klikamy dalej. Tutaj możemy sobie dostosować nasz system, wybierając język oraz wersję bitową 32, 64 lub obie, jeżeli nie wiemy, jaką mamy. Teraz wybieramy dysk flash USB. I klikamy dalej. Teraz system się pobiera. Kiedy się skończy, będzie widoczne okno o zakończeniu tworzenia pendrive'a bootowalnego. Gdy nam się to wtedy zakończy, to wpinamy pendrive do urządzenia i wchodzimy do boot menu. Najczęściej jest to F12 lub F11. Można sobie sprawdzić na stronie producenta płyty głównej lub laptopa. Pojawi się logo Windows 10, to znak, że pendrive zadziałał. U mnie będzie to wyglądać nieco inaczej, ponieważ robię to na wirtualnej maszynie. Mamy takie okno, możemy sobie w nim dostosowywać nasz system przed instalacją. Gdy już skonfigurujemy tak jak chcemy, klikamy dalej i zainstaluj teraz. Jeśli mamy klucz produktu, to możemy go w tym momencie wpisać. Jeżeli nie mamy, to klikamy opcję nie mam klucza produktu.
Teraz wybieramy wersję systemu. Mamy ich dużo. Najprościej wybrać 10 Home. Jego funkcjonalność jest wystarczająca dla przeciętnego użytkownika. Ponownie akceptujemy umowę licencyjną. Wybieram instalację niestandardową. Teraz tutaj mamy wgląd do partycji. Partycje, czyli to są jakby widoczne dyski lokalne w ten komputer, czyli że mamy powiedzmy dysk 500 GB, mamy dwie partycje po 250 GB i są widoczne jako dysk lokalny C lub D, w zależności od litery. Więc ja utworzę jedną partycję 50 GB. Jak widać, powstała nam nowa partycja. Klikamy dalej. Teraz nie wyłączymy komputera, tylko czekamy, aż się zainstaluje. Komputer uruchomi się kilka razy ponownie. Teraz mamy tak zwane OOBE, czyli konfigurację Windowsa. Wybieram język. Wybieramy układ klawiatury, pomijamy, ewentualnie możemy sobie dodać kolejny, jeżeli chcemy. Teraz tworzymy konto Microsoft lub się na nie logujemy, jeżeli owe posiadamy. Jeżeli nie mamy i nie chcemy konta, to musimy odpiąć swój internet i kliknąć utwórz konto. Podajemy nazwę użytkownika. I hasło, jeśli chcemy. Teraz konfigurujemy nasz komputer, czyli dostęp do lokalizacji, znajdź moje urządzenie i takie tam. Ja zazwyczaj wszystko daję na nie i na minimalne. Czekamy. I mamy Windowsa. Jeżeli nie mamy klucza, to należy go sobie później dokupić lub wpisać. Ale Windows tak czy siak bez klucza też będzie funkcjonalny. To tyle w dzisiejszym filmie, do zobaczenia.